Korzystając z mojego linku afiliacyjnego wspierasz kanał Do Diabła z Grami. Link w opisie. Wpadaj na mój Patronite i wesprzyj moją twórczość. Witam Was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie na kanale Do Diabła z Grami, a my lecimy z konsolowymi wiadomościami, czyli cotygodniowym przeglądem newsów ze świata gier wideo. Moi drodzy, newsów w tym odcinku nie ma zbyt wiele, ale będę starał się dla Was też w tym odci-, w tym tygodniu dać możliwie dużo, sporo odcinków, nie? Myślę, że na kilka będziecie czekać. Spodziewajcie się między innymi Xenoblade Chronicles, spodziewajcie się także nowego gamingowego staffu, bo już się trochę tego nazbierało i myślę, że to będzie dobry moment, aby taki właśnie odcinek zrobić. A teraz przejdźmy, moi drodzy, do newsów. Mamy za sobą, e, ostatni Nintendo Direct poświęcony Nintendo Switch jeden. No i muszę Wam przyznać, że mm, było dużo ciekawych rzeczy, nie? Pokazali na przykład, e, nowy spin-off, nie wiem, czy to jest jakiś port, czy to jest nowy spin-off serii Shin Megami Tensei, ten Raidu, pokazali zajebiście zapowiadającą się bijatykę od, e, twórców Shredder's Revenge, tak, z postaciami z Marvela, pokazali Metroid Prime cztery. Ogólnie Direct był dobry, podobał mi się. Bardzo fajny patent z tą możliwością wymieniania się wirtualnymi kartridżami. To jest naprawdę świetne, świetny gest od Nintendo w kierunku graczy. No i odsyłam Was do mojego odcinka, w którym bardziej szczegółowo tutaj opisuję wszystko to, co działo się w trakcie tamtego Directa. Moi kochani, teraz kolejne newsy. Słuchajcie, Ronaldo w, e, Fatal Fury. Wszyscy wiemy, że, e, gra Fatal Fury jest tutaj w rękach szejków arabskich, tak? Że oni odpowiadają za, e, promocję tego tytułu i przyznam szczerze, idzie im to bardzo dobrze. E, no i do gry trafia Ronaldo i muszę Wam powiedzieć, że tak jak nie jestem ani fanem piłki nożnej, ani nie jestem też fanem Ronaldo tym bardziej, tak uważam, że świetnie pasuje, ponieważ mi się on kojarzy w tej grze z taką postacią z gry Rival Schools, nie? Który był też piłkarzem i tam też miał korki, kopał tymi nogami i piłką również uderzał. Bardzo, bardzo fajna rzecz, słuchajcie, znaczy no dla mnie spoko, a tego Fatal Fury na pewno też będę chciał sprawdzić. Moi drodzy, gruchnęła informacja, że uwaga, uwaga, oto siedemnastego kwietnia Indiana Jones na PlayStation pięć e, wychodzi, tak? I to jest świetna wiadomość, ponieważ gra jest, no nie będę ukrywał, zajebista. Była to moja druga ulubiona gra tamtego roku, naprawdę świetna, pierwszoosobowa przygodówka z całą masą zarówno doskonałych takich epickich scen, takich wiecie, mm, podnoszących adrenalinę, jak i z całą masą naprawdę zajebiście zrobionej eksploracji, tak? Tutaj trzeba przyznać, że pod tym kątem eksploracyjnym no tytuł wymiata, mi się bardzo mocno podobał. E, Zapraszam Was do recenzji na kanale Do Diabła z Grami. No i wszyscy posiadacze PlayStation pięć powinni tą grę mieć, no nawet nie na uwadze, powinni po prostu ją kupić, tak? Bo to jest nowe I P i I P, które mam nadzieję, że przyniesie nam jeszcze kilka dobrych tytułów. Dobrze, moi drodzy, przechodzimy dalej.
E, są oceny Khazana. Ja też przychodzę, no i powiem Wam tak, no jest to gra bardzo dobra, nie? To nie jest jakiś, wiecie, turbo ultra hit, przynajmniej jak na razie, może zmienię zdanie, że uznam, że tak jest, e, ale jest to, słuchajcie, naprawdę solidny, bardzo ładnie wyglądający, bardzo fajny pod kątem klimatu, Souls-like, tak? Podoba mi się. Oceny graczy też są tutaj wysokie i również recenzenci też dali tutaj swój popis, mówiąc, że od czasów Lies of P to najlepszy Souls-like, jaki się ukazał. No i jestem w stanie się ku temu, wiecie, przychylić, tak? Kawał zajebistego tytułu, na pewno w przeciągu najbliższych dwóch tygodni na kanale pojawi się jego recenzja. Moi drodzy, Karma The Dark World, czyli tytuł, który niestety u mnie padł ofiarą zbyt małej ilości czasu i bardzo chciałem sobie tę grę kupić, ale no nie zrobiłem tego, ale jest oceniona. Podobno jest to mniej, bardziej thriller niż horror, tak? Ma bardzo mocno taki Twinso, Pixowo, lynchowski klimat, tak bym to określił. E, I bardzo często się nam, wiecie, sen miesza z jawą, nie wiemy tak naprawdę, co się dzieje na sto procent na serio, w cudzysłowie, nie? Ani też wiecie, co nam się wydaje w grze. No i gra została oceniona, tam na niektóre oceny pokazują ósemki, dziewiątki, więc jest chyba spoko, nie? Moi drodzy, również ukazał się niedawno Atomfall. E, grę możecie, możecie zagrać w usłudze Game Pass. Jest to taki pierwszoosobowy, trochę z falloutowskim klimatem tytuł survivalowy, no i też jego oceny są ok, są siódemeczki, ósemeczki. Dajcie mi proszę znać w komentarzach, jak Wam ten Atomfall ogólnie siedzi, ponieważ jest to gra, w którą ja cholernie chciałem zagrać, ale no chyba nawet tego nie zrobię tak szczerze w, w ciągu najbliższych kilku miesięcy, ponieważ no nie mam czasu, nie? Teraz, teraz rąbię w Xenoblade'a i w Khazana, tak? Dobrze, moi kochani, kolejna wiadomość, no to nowe gry na Nintendo Switch Online i przyznam szczerze, że jest kilka interesujących tytułów, tak? Szczególnie dla fanów gier e, strategicznych. Mamy tutaj Nobunaga Ambitions, dwie części. To jest taka gra chyba trochę jak Fire Emblem, ale możecie mi poprawić. E, moi drodzy, dlatego jeszcze mamy, słuchajcie, Romance of Three Kingdoms e, i Uncharted e, coś tam. Brzydko napisałem za bardzo, więc, więc nie wiem. No, tak czy inaczej, spoko, coś nowego wpada. I teraz na, na samym końcu, moi drodzy, pokazali trailery dwóch gier, które są dla mnie bardzo interesujące. Pierwsza z nich to, e, moi kochani, Look Outside, tak? Jest to horror z pixelartową grafiką, w którym będziemy w walce turowej e, ścierali się z przeróżnymi obrzydlistwami i tak dalej. I to jest naprawdę, naprawdę spoko, tak? To jest dla mnie taki must buy, tylko jeżeli wyjdzie oczywiście w pudełku. A na samym końcu Moroi i to Moroi, słuchajcie, wygląda jak taki, nie wiem, trochę może twin stick shooter, trochę R P G akcji hack and slash z mega mrocznym, krwawym i takim przerdzewiałym klimatem, tak? I ja zresztą a propos wspominałem w tym odcinku o Twin Peaks, no to też w tym Moroi widać całą lokację przeniesioną właśnie z tego kultowego serialu. Dobrze, moi drodzy, dzisiaj krótszy odcinek, tak? Zapraszam Was do wspierania kanału Do Diabła z Grami na, na portalu Patronite. Zapraszam Was do zakupów ze sklepu Perfect Blue, link do tego macie w opisie. No a my widzimy się oczywiście w kolejnym niesamowitym odcinku Do Diabła z Grami już jutro, więc wypatrujcie wieczorkiem, będzie to pewnie Xenoblade. Cześć!